Czy każdy jest dla siebie własnym autorytetem? I tak twierdzimy, i trochę się pogubiliśmy, bo jeśli każdy jest autorytetem, to nikt nie jest. My właśnie złożyliśmy nasze życie w ręce Jezusa Chrystusa. Oparliśmy się na Jego Ewangelii. Ewangelii, która daje życie wieczne, Ewangelii, która zbawia, która jest pokojem, która jest nadzieją. I zebraliśmy się tutaj, aby właśnie tę nadzieję, pokój, tą właściwą definicję miłości tutaj głosić, pokazywać. Również pokazywać, bo chcemy rozdawać też tutaj pożywienie dla tych, którzy potrzebują. Jesteśmy ludźmi z różnych środowisk, różnych języków i różnych narodowości. To, co nas łączy, to jeden król, jedno królestwo, Królestwo Jezusa Chrystusa. Zapraszamy wszystkich, jak co czwartek, na najlepszą zupę o 19 w czwartek na Półwiejskiej i najlepszą dobrą nowinę na świecie.